Cześć, witajcie. Doszła do mnie paczka, w której będzie bank energii, powerbank chińskiego producenta Xiaomi. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Bank ten kosztował 21 dolarów, ale można go kupić znacznie też taniej w niektórych sklepach, nawet za kilkanaście, ale trzeba być bardzo ostrożnym, ponieważ jest bardzo dużo podróbek dostępnych, także niekiedy nie warto ryzykować. Ten akumulator ma dosyć dużą pojemność, aż 10 400 mAh, czyli to jest dużej pojemności bank. Próbuję się do niego jakoś dobrać. No proszę, udało się. Jak widzimy, mamy kolejne pudełko, w którym już się znajduje właściwa zawartość, czyli mamy nasz bank energii. Jest też jakaś chińska instrukcja krótka, całkowicie po chińsku. I tu jeszcze mamy kabelek do ładowania w dołączonym zestawie. Proszę, tak to wygląda. No i co my tu widzimy? Jak widać, z tej strony mamy takie podstawowe dane o urządzeniu, czyli jego pojemność. Może ja to pokażę na innym już używanym. No mniej więcej to samo widać. 10 400 mAh. I tu mam jeszcze kilka dopuszczeń różnych. A w przedniej części mamy gniazda USB do ładowania urządzenia i wyjściowe też USB. Mamy taki włącznik, którym praktycznie tylko testujemy poziom naładowania tego banku. Jak widzimy, 4 światełka się zapalą, czyli jest naładowany. Jeżeli będzie się świeciło 2, to jest 50% energii w urządzeniu. I to, co jeszcze charakteryzuje ten powerbank, to jego duża moc wyjściowa, aż 2 ampery na wyjściu, czyli nie wszystkie urządzenia to taką energię mają. I inną cechą charakterystyczną jest solidna budowa, to jest jakiś stop aluminium. Niestety, na przykład tak w tym wypadku po upadku mam taki na przykład drobny zadzior, czyli to jest dosyć miękki stop. Udało się go w ten sposób okaleczyć, czyli jest to możliwe. No ale tak to jest budowa solidniejsza niż u konkurencji. Może zobaczmy sobie, ile to urządzenie waży, bo Nie jest lekkie, tego właśnie wadą takich urządzeń takiej pojemności jest rozmiar. Nie jest już taki komfortowy, po prostu do kieszeni wejdzie, ale gdybyśmy chcieli w tej samej kieszeni trzymać i telefon, i taki akumulator, to już niestety byłoby ciasno i niekomfortowo, ale na wypady na przykład pod namiot w góry kilkudniowe, gdzie możemy nie mieć dostępu do energii, taki się spisze idealnie. Ten powerbank pozwoli nam na kilkukrotne naładowanie naszego urządzenia, telefonu. Niestety większość urządzeń ma baterie bardzo przeciętne. Tam jest wyścig na ilość rdzeni, na gigabajty pamięci, na wyświetlacze 4K i nie wiadomo Bóg wie co jeszcze, ale mało które urządzenie, tu mam przykład urządzenia właśnie, który ma ogromną pojemność, 5300 mAh. Niestety nie każdy taki telefon posiada, który mu na czuwaniu może kilkanaście dni pracować. Większość ludzi ma telefony, no niestety dosyć szczupłe, cienkie, ale z bateriami na 2 dni użytkowania. I dlatego niestety musimy się posiłkować takimi bankami. O proszę, zważyłem go i waży, proszę, żeby było widać, 261 gram. Tak, to jest 62 teraz kazał. To jest oryginalny oczywiście powerbank. Na opakowaniu tutaj możemy zdrapać sobie zdrapkę i tam będzie kod, który można sprawdzić na stronie producenta i zweryfikować autentyczność tego oto powerbanku. Co jeszcze mogę powiedzieć? No może zobaczmy, czy to w ogóle ładuje. Ciach, podepnijmy do jakiegoś telefonu. No jak widzimy, ładuje. I takim bankiem możemy kilkukrotnie naładować taki telefon o pojemności tam powiedzmy bateryjki nieznacznie przekraczającej 2000 mAh do 3. No, że kilka ładowań możemy sobie za pomocą tego zastąpić. Może jeszcze dodam, że mogę przeznaczyć taki powerbank na nagrodę w jakimś konkursie na kanale Telchina. Konkursik byłby prosty, powiedzmy samo subskrybowanie kanału plus ewentualnie no, łapka w górę wystarczy. I jak Was to interesuje taki konkurs, to piszcie teraz w komentarzach, to taki coś zrobimy. Jeden szczęśliwiec otrzyma ode mnie ten oto akumulator, bank energii i na wakacje będzie jak znalazł. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Subskrybujcie kanał, niedługo już kolejne ciekawe znaleziska prosto z AliExpress lub też z innych chińskich sklepów. Pozdrawiam, cześć.